Dzisiaj, teraz na Ziemi koegzystuje trzy cywilizacje pozaziemskie. Czyli te cywilizacje, które posiadały matematykę, baza obliczeniowa szesnaście, piętnaście i dwanaście. Przedstawię ich ślady pobytu na Ziemi w zabytkach architektonicznych. Teraz kamieniarze wyglądają w ten sposób, raczej widzimy, że nie ma już tych perfekcyjnych maszyn, żeby obrabiać i wykonywać takiej wielkości bloki, na których tutaj widać masakryczną ilość śladów cięcia. Tutaj to wszystko ślady pracy maszyny. Tutaj ślady pracy maszyny. Żaden kamieniarz tutaj kilofa nie włoży, żeby uderzyć i pociągnąć tutaj ponad metr długość śladu. Oczywiście nikt tego nie widzi, wszyscy po prostu tak wykształceni perfekcyjnie, że nic z tego nie widzą. I teraz świątynia Bachusa, tak zwana, nazwali, zwali jak zwali, zawsze coś trzeba zmienić. I teraz jak to ja zajmuję się arytmetyką, liczymy kolumnę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jedenaście. Żołnierz, zwróciłem uwagę, ten żołnierz, tam różnego wzrostu to żołnierzy i oni chodzą wartę jeden naprzeciwko drugiego, robią po szesnaście kroków. Jak gość wyższy jest, to musi te kroczki robić tak drobne, drepcze prawie w miejscu, żeby zrobić te szesnaście. Wszyscy przychodzą, patrzą się na wartę i nikt tego nie widzi. Skąd jesteś? Zadaję się pytanie, z kim się widzisz? Nie pyta się, jak masz na imię? Skąd jesteś? Kim jesteś? To wtedy wiem. Z Subirii, Syberii, Subiria, z Irii, z Syrii. Dlaczego Ruscy przez cały czas bronią Syrii? Tylko ja mówię o prawdziwych ruskich, a nie Niemcach, którzy zarządzają teraz w Rosji. Z ziemi iryjskiej, czyli z Irlandii. Iria. Z Iran. A co to jest za państwo Iran, które zostało świeżo zaatakowane? Łączy Irię i An. A kim byli An? Zaraz dojdziemy do tego.